Cześć, witam wszystkich serdecznie. Tutaj Ania z Modnego Sklepu. Dzisiaj chciałam Wam pokazać piżamę. Piżamę firmy Martel. Jest to model Elżbieta dwa. Występuje ona w rozmiarach od M do cztery X L. Ja tutaj akurat dzisiaj mam rozmiar M. Piżama wykonana jest w stu procentach z bawełny. Jest bardzo miękka, delikatna, przyjemna w dotyku. Jest to oczywiście produkt polski. Ta, ten model jest dostępny w trzech kolorach. Tutaj mamy wykończenia bordowe, jest jeszcze róż oraz kolor niebieski. Piżama jest rozpinana. Na całej długości mamy guziki. Góra wykończona jest kołnierzem jednobarwnym. Jest to wariant z długim rękawem. A na dole mamy dwie kieszenie. Jeżeli chodzi o dół piżamy, są to jednobarwne spodnie, długie. Góra wykończona jest gumką, bardzo delikatna i rozciągliwa.